Jesteś vloger jeden. Jasne. Nie, nie nagrywaj mnie, bo ja cię na policję podam.
Ja jestem po chorobie, kurwa.
Jak chory to do choroszczy!
No, tylko byłeś...
Nie no, niemożliwe. Musiałeś.
Co no kurwa, czekaj, a właśnie chyba właśnie zmieniałem.
Dobra. Pokaż to kucnięcie.
Jutro na burgery jakieś. Witamy w Stuttgarcie. Mieście, którym gardzę.
Rafał pierdolę gałę. Ja też.
Obrażeni czy coś. No to zdrowie, panowie.
Jak to jest nie pracować?
Na partyzanta, tak jak to się robi. Tak jak to mówił ojciec.
No to jest człowiek o zdrowych umysłach. Się wypierdolisz, co sobie zrobisz.
Nie wiedzie.
Ale to jest zajebiste, ty.
A będę się tylko śmiechami.
O, jest kurwa stromo.
No pojeździ sobie po
Wziął gościu, zezgonował na środku ulicy. Chcieliśmy mu pomóc, ale nic nie zareagował. Tylko chrapał sobie smacznie.
Zareagował.
Smacznie sobie chrapał.
Chciał wstać.
Chciał wstać, ale
To się z powrotem położył w jeszcze wygodniejszej pozycji.
tak powiem ci, że nawet jak tak się opatulił, to tak mi się aż przytulnie zrobiło. Ale...
Był drugi, żygał pod ścianą. W pewnym momencie się przewrócił. Myśleliśmy, że zaczyna nas atakować.